O tym, co się dzieje w stosunkach polsko-niemieckich. Dziękuję. Pan profesor Andrzej Przyłębski, były ambasador Rzeczypospolitej w Niemczech, był państwa i moim gościem. Dziękuję, panie profesorze.
Wolne?
Czekam na łomżonkę.
A co? Lubi pospać?
Łomżonka generalnie lubi leżakować, a im dłużej leżakuje, tym lepiej. Aktualnie się doprowadza do odpowiedniej temperatury.
Poranna kutnia była, zestudzić atmosferkę trzeba, się wie.
O, i jest.
No i taką łomżonkę to ja bym też chciałbym.
Łomża. Leżakuje w swoim tempie.
Folk z miłości do dobrego smaku. Naturalnie polska karma dla psów i kotów. Sprawdź na pupilkarma.pl.
Jak wspomóc prawidłowe widzenie? Polecam Maxiluten Ginkgo Plus. To nowość. Maxiluten Ginkgo Plus ma wysoką dawkę luteiny, aż 24 mg. A do tego wyciąg z ginkgo biloba. Wspiera on wzrok, ale daje jeszcze inny benefit. Doskonale wspomaga pamięć i koncentrację. A więc Maxiluten Ginkgo Plus to dwie korzyści. Wsparcie prawidłowego widzenia i dobrej pamięci. Nie znam innego produktu o takim składzie i działaniu.
Maxiluten Ginkgo Plus. Zapamiętaj, maksymalne wsparcie dla oczu.
ZzzQuil Natura przedstawia mistrzów każdego dnia. Złoty medal w sprincie do windy? Nie! Po prostu lepiej spała. Z żelkami ZzzQuil Natura z melatoniną. Śpij na medal i bądź mistrzem każdego dnia. Z dużym słoiczkiem oszczędzasz.
Odkryj nowość Garaż.
Wyjątkowy i orzeźwiający Garaż Orange Spritz. Spróbuj. Garaż Orange Spritz. Fun is in the mix.
Ból, pieczenie, swędzenie w tych okolicach to często pierwsze objawy hemoroidów. Nie lekceważ ich, bo choroba może się rozwinąć. Od razu zastosuj Proktohemolan o podwójnym działaniu. Proktohemolan szybko znieczula i przynosi ulgę nawet w silnym bólu, a jednocześnie leczy hemoroidy poprzez wzmacnianie żył i przyspieszenie gojenia ran. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Proktohemolan. Bez hemoroidów szybko i na długo.
Planeta Warka. Najlepsi kibice we wszechświecie zasługują na złoto. Dlatego kupuj Warkę, wbijaj kody i wygrywaj codziennie złoty medal o wartości 10 tysięcy złotych, a co godzinę 200 złotych. Warka. Złoto dla kibiców.
Dobra wiadomość dla osób z bólami kostno-stawowymi, mięśniowymi i reumatycznymi.
Opokan Max o podwójnej dawce jest już dostępny bez recepty.
Biorę Opokan Max na bóle kręgosłupa. Jest naprawdę silny i działa aż do 24 godzin.
Na moje bóle stawów Opokan Max jest najlepszy. Wystarczy tylko jedna tabletka.
Opokan Max to jedyny lek bez recepty o tak wysokiej dawce.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dzisiaj temat, który dotyka wielu facetów. Siwienie. Czy potrafimy sobie z tym radzić? Sprawdźmy. Halo, pokaż kolego, co ty tam masz? Nie żartuj. Zabrałeś szampon swojej kobiecie? Zmień go na DX2. Przeciw siwieniu. DX2 przywraca naturalny, ciemny kolor włosów, a efekty widać już po kilku użyciach. No i jak?
Efekty są jeszcze lepsze niż przypuszczałem.
Co jest?
No co? Ja też tak chcę.
Zmień swój szampon na DX2 i zapomnij o siwieniu.
Ile czasu powinien działać środek nasenny? Zbyt długie działanie oznacza senność następnego ranka. Kiedy potrzebujesz leku nasennego, sięgnij po Luminastil. Luminastil pozwala zasnąć już po 15 minutach. Działa do 6 godzin, po czym pozwala w naturalny sposób się wybudzić.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Luminastil. Zdrowo przespana noc. Dobrze rozpoczęty dzień.
Stańcie do apelu!